Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Zapraszam na gameplay z gry Nobody Wants to Die. E, Polska gra, e, także e, to też się chwali, Critical Hit Games. Tutaj mamy, widzicie, napisy, można sobie tutaj podejrzeć. Ustawienia. Gramy na PlayStation pięć Pro w trybie właśnie jakości, także tak wygląda menu. Gra w języku polskim, ale tylko kinowym, z napisami oczywiście. Pomimo, że jest to pols-, polski deweloper, to no, no niestety nie ma polskiego dubbingu, ale jest klimatycznie, angielski dubbing bardzo dobrze zrobiony, także y, taka fajna detektywistyczna przygoda w, w świecie przyszłości, y, art, takie można powiedzieć future deco, czy art deco połączone właśnie jakby z cyberpunkiem, y, także wszystko to bardzo fajnie wygląda, także kontynuujmy. Ja tu już jestem po jakichś, mm,
After our little nightly talk, I knew I wasn't alone in all this.
powiedzmy jakichś trzech godzinach rozgrywki mniej więcej.
Sarah may have been only a voice in my earpiece, but it was a voice of integrity and reason, which was what I needed at times, and which could be switched off at other.
Także jest to, jest to tytuł taki mm, z, z widoku z pierwszej osoby oczywiście, yy, bardziej taki walking sim można powiedzieć.
So, Mount Olympus comes with a pocket Hades, a frozen hell where people pay the price for the gods' eternal hangover.
Jesteśmy detektywem, y, różnego rodzaju śledztwa rozwiązujemy. O, widzicie tutaj sprawa też morderstwa. To już jest kolejne, y, kolejne śledztwo. No tutaj dosyć, y, można powiedzieć, hardkorowe akcje się działy. Y, mamy tutaj kilka ofiar, także jest taka analiza. Y, no ale oczywiście o, o grze będę, będę opowiadał na podcaście, a tutaj się skupimy na, na wyglądzie i na działaniu tej produkcji. Widzimy tam tą podłogę tutaj, jak dosyć fajnie to się prezentuje. Naprawdę tytuł graficznie prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Momentami wręcz, wręcz aż, aż po prostu zapiera, zapiera dech w piersiach te widoki. Tutaj widzimy fajnie, fajnie w tej podłodze się to wszystko odbija. Także gra składa się z kilku śledztw. O, widzimy, tutaj sobie zobaczmy, bo tu jest jakiś zakamarek. O, coś tu, coś tu leży.
Does it look familiar? Like documents from the C T C, though the certificate is missing.
Tutaj rozmawiamy z jakimś nieznajomym, ale Także bardzo dużo tytuł kładzie na taką narrację. Tak jak mówiłem, bardzo dość dobrze dobrane głosy, dubbing, udźwiękowienie. No mówię, oprawa audiowizualna naprawdę na najwyższym poziomie. Tutaj jeszcze to jest tym bardziej, że, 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 nie wiem, że gram na PlayStation pięć Pro, czyli jeszcze bardziej to jest troszkę podbite, widzicie?
The youngest bodies possible. No certificates.
Ogólnie w grze chodzi o to, że no, ciała na abonament, czyli to jest taki motyw trochę jak zmodyfikowanego węgla, serial Altered Carbon na, na Netflixie, jeżeli nie widzieliście, to zachęcam. Pierwszy sezon bardzo dobry, drugi już może niekoniecznie, ale, ale pierwszy naprawdę warto obejrzeć. Czyli subskrypcję, ciało na abonament, jak ktoś jest chory czy, czy, czy stary, to po prostu kupuje sobie nowe ciało. Także bardzo taki świat naprawdę futurystyczny w przyszłości. Motyw, naprawdę fabularnie to to jest bardzo, bardzo dobra, do, dobrze to jest wszystko napisane.
I recognize this body. It should belong to an actor with his throat slit.
Czyli wiadomo, ludzie, którzy nie mają kasy, to muszą się zadowolić jakimiś ciałami jakichś tam narkomanów, czy bezdomnych, czy po prostu nie stać ich w ogóle na to, a, a bogacze kupują sobie ciało młodych, atrakcyjnych osób, przeszczepiają świadomość, także bardzo dobry, dobry temat w ogóle na, na grę, na, na serial. Także mówię, żeby bardziej się wczuć w klimat tej produkcji, zachęcam do właśnie do obejrzenia serialu Modyfikowany Węgiel na, na Netflixie.
Fucking Icarite transmitter. You want to try it out? Fuck you. I'm not like them.
No gra polega, no jak lubicie, no trzeba lubić walking simy. No ja lubię, jest to jeden z moich takich gatunków, jednym z, jeden z ulubionych, rozwiązywanie jakiejś sprawy, chodzenie, oglądanie.
Same as on the table at Green's.
Niekoniecznie cały czas musi być gra z walką, ze strzelaniem, także to jest naprawdę fajna taka detektywistyczna przygoda.
He was here.
Także dobra. Popchnijmy fabułę do przodu. Tu jeszcze zobaczmy z tej strony, czy coś nie jest ukryte, bo czasami jest dużo takich... Nie, no coś tutaj, coś jednak leży, tak? Nie wiem, czy to jest to samo, czy... A być może, tak. Dobra. Wróćmy to do głównego miejsca i tutaj gra, gra świateł, gra cieni, naprawdę H D R, wszystko bardzo fajnie. O, tutaj mamy taką analizę yy, Taki X-ray, takie prześwietlenie, widzimy tutaj, o, na mózg i wiemy.
Icarite in this one? Age twenty-one. Some unknown kid.
The former owner of the stabbed body.
They're all at the first subscription age. If they didn't pay it, they could lose their bodies.
No właśnie, to jest to, to, to co mówiłem, także.
But Icarites, why isn't anyone looking for them?
Orphanages. That's why Green and Coven funded them so generously.
Mhm.
Only until they turned twenty-one, of course.
Motherfuckers.
No, czyli takie hodowanie sobie fajnych, młodych ciał.
Green was probably using the recordings for blackmail.
No matter how much evil was around, Green would still grab them by the balls.
U, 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 no tutaj ostra akcja.
Better focus on you. You have your five fucking minutes of fame.
I warn you that I may disappoint you.
Znaczy gra, no, no, gra oczywiście dla, dla dorosłych graczy, dla, od osiemnastu lat.
Wait, what? This is Green.
Mm.
Senator. Attacking his back. He's the one killing them all. It doesn't make sense.
Makes perfect sense to me.
Did you force him to do it? How the fuck did you do that? What did you have on him?
That's your job. I don't want to get overly involved. I'm not your cheap little slum secretary, Sarah Kai.
What? How the fuck did you get her full name?
Did you think you're the only one I spend time with?
Hmm.
Sarah? You there? Fuck. I've restored the power. That should work. If you do anything to her, I'll find you and take you apart piece by piece.
No tutaj widzicie takie mm, dużo fajnych takich efektów też jest, czy cząsteczkowych, czy...
Don't keep me waiting.
O, i teraz już tutaj mamy wszystko, co mieliśmy tutaj do, do, do sprawdzenia. No gra jest raczej liniowa, tak? To takie jest po prostu po, po, po nitce do kłębka. Yy...
Maybe when they're incognito, it's easier for them to open up to sensations.
No właśnie, tutaj wiadomo, orgie, jakieś przebierania, podwiązywania i tak dalej, także dobra. Teraz już sobie musimy, to jest taka taj, tajne, tajne pomieszczenie, do którego zjechaliśmy, to wiadomo, to jest też taki klimat trochę, moim zdaniem, trochę z Bioshockiem też zalatuje, albo też ja oczywiście czekamy na, bardzo na, na Judas, tak?
I'm just wondering, since you saw what Green's guests were capable of, will you trap their souls in rotting bodies?
Judas. Y... Bioshock czwarty też się podobno robi, także no.
Fuck you!
Or will you let them return to Olympus like nothing happened?
What did you do to her?
No ale mówię, ta gra stoi raz, że naprawdę bardzo dobrze wygląda, to, to stoi oczywiście fabułą i dialogami. No. Może nawet dobrze, że oni tutaj nie... Polski dubbing mógłby wyjść różnie, a ten angielski jest naprawdę bardzo dobrze, na bardzo na dobrym poziomie.
You can punish them. I will find you. Do you think anyone will find them here?
If I shut them in here,
Yes.
and the victims?
Maybe they want revenge.
What kind of sick game is this?
Or leave the door open. Your friends will find everything, and it'll blow over in a week.
No właśnie, to są takie decyzje. Zostawiamy otwarte, że jak ktoś tu...
I'm not green. You can't buy me.
Widzicie, mamy, twoja decyzja wpływa na dalszą część fabuły. I takich momentów w grze jest naprawdę dużo, gdzie coś robimy i no nie wiemy, czy dobrze, czy źle, no ale no to, to jest właśnie to, no.
The silence in my earpiece was even more overwhelming than my own stupidity.
Nie ma tutaj jas-, czarno-białych decyzji, jest bardziej takie właśnie wszystko szare.
When I was gallivanting in hell, the murderer emerged from there to get Sarah.
No trzeba jakąś decyzję podjąć, tak? Też bardzo fajnie, nie wiem, czy to będzie pokazane akurat w tym momencie, ale bardzo fajnie jest też mieszkanie głównego bohatera zrobione.
How could I let myself be tricked like this?
O, widzicie, jego samochód, zobaczcie ten styl. To jest naprawdę mistrzostwo po prostu. To, to jest mniej więcej taki poziom, jak mieliśmy samochody w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Też takie połączenie nowoczesności
Revolves around you, idiot. Says they're fucking with you. Remember that already.
właśnie z takim stylem, y, Art Deco. O, i tutaj kolejny, kolejna Wyspa Wolności, Manhattan.
I knew more or less where she lived, but not how she lived. I would say below poverty line, if not for the fact that I've crossed the poverty line a hundred levels up.
Slumsy jakieś. To jest ogólnie Nowy Jork przyszłości, tak? To jest tam jakiś rok dwa, dwa tysiące trzysta chyba któryś.
Somehow I have to find her.
To, to jest naprawdę bardzo odległa przyszłość. No ten gameplay jest taki dosyć ograniczony, bo widzicie, jesteśmy w samochodzie. Ten samochód, o proszę, jak tutaj ładnie nam to wszystko lata w powietrzu, ale to jest taki styl samochód lat czte-, z lat czterdziestych na, stylizowany właśnie na, zrobiony na, na, na przyszłość, tak?
The question is, what are my taxes being spent on?
On to też wszystko tak fajnie komentuje.
I don't even have a bar here. Focus, James.
No oczywiście alkohol też się przy-, przy-, pojawia w tle, jakaś szkocka whisky i tak dalej, także
Sarah needs electricity. Lots of it. These converters look new. Let's see.
Broken cables for sure won't lead me to her.
Także gdzieś musimy zaparkować, wylądować. Eee,
These cables come out of the converter. Sarah, where are you?
Sara to jest jego taka po prostu jakby taka no, znajoma przyjaciółka, która też mu pomaga w śledztwie.
Even from here, you can smell the deadly stench of the slums.
Teraz już jesteśmy tutaj coraz niżej, także...
How can you live here?
Ale klimat naprawdę, padający deszcz, no tego tak trochę brakowało właśnie w Cyberpunku od C D Projekt.
It doesn't seem connected to the net. Damn it.
Mam nadzieję, że właśnie wyciągną wnioski w tym drugim, drugiej części, która już się robi o Orionie. Będzie to... Tam mają w ogóle być dwa miasta, tak?
Electric current powers up the antenna.
No, Mike Pondsmith się wygadał, ma być Night City i Orion.
Must be operational. Sarah needs to communicate somehow.
Yy, także dwa miasta w dwie części Cyberpunka.
I need to get a closer look.
Dobra, lądujemy. Ale widzicie tam deskę rozdzielczą, te zegary, to naprawdę no, graficznie to, to jest mega po prostu. Ta kierownica, ten cały design tego auta. Widzicie, przeszklona szyba, przeszklony dach. Yy, także kawał konkretnej maszyny.
Lady Liberty, down in the dirt. At least she stayed right here with her people.
Zobaczcie, jak to wygląda.
No one else did.
Wow. Mega, mega to jest po prostu ten design tego auta, to... No i mówię, i graficznie też bardzo dobrze to wygląda. Tutaj jeszcze możemy sobie zmienić, widzicie, jest, yy, jeśli chodzi o grafikę, preferuj jakość obrazu, preferuj wydajność. I teraz zobaczcie sobie, jak wygląda to w trybie wydajności. No i jest rzeczywiście płynniej, też wygląda dobrze. Nie ma już tych takich, może tych dużo tych filtrów, yy, ale też na pewno wygląda bardzo przyzwoicie w tym trybie wydajności. No mówię, no tutaj PlayStation pięć Pro też, też raczej robi swoje. Tu jakiegoś, z tego co wiem, update'u nie było konkretnego pod tą grę, ale, ale dobra, wróćmy z powrotem na, na, na jakość. O. No jest tak ostrzej, jest tak bardziej, no tutaj jeszcze nie wiem, czy nie było jakaś tam aberracja chromatyczna wyłączona, rozmycie w ruchu, bo ja to wszystko wyłączam, głębia ostrości, jak wyłączymy głębię ostrości, to co? O, wielka, niewielka różnica, tak? No. Chodzi też o takie jakby soczewkowe rzeczy. Dobra, włączmy to teraz.
I aberracja chromatyczna to tak jeszcze trochę bardziej rozmywa ten obraz, to może to jednak sobie wyłączmy. Oby te dwie rzeczy i zobaczymy. Dobra. Tutaj możemy, tak jeszcze się chwilę chcę tu rozejrzeć, też fajnie, fajnie dźwiękowo to wypada. Tutaj mamy głowę od Statuy Wolności, także ten Manhattan. Tutaj możemy gdzieś sobie przejść, ale dobra, zobaczmy najpierw ten X-ray.
Cables draws the most of it.
O i tutaj po, po znowu po kablach musimy wyczaić. No, no to tak nas to prowadzi tutaj, gdzie niby mieliśmy iść, tak? Po ścianie, kable, kable pociągnięte gdzieś tam w murze, pod podłogą. O i tutaj jest jakiś tam generator.
It has to be here. I hope I'm not too late.
Coffee, I, Coffee is life. Bardzo dobry H D R, widzicie, jak to fajnie, fajnie oświetla. Trochę moim zdaniem może za mało scenek przerywnikowych, może by się przydało tego więcej, ale no taki, ale zobaczcie, no ten klimat jest nies-, niesamowity. To jest taki klimat właśnie Blade Runnera, jeszcze tu można by było wrzucić do tego oczywiście. Dobra.
Sarah?
Zobaczymy, co tu się stało. Yy, i jeszcze sobie za chwilę.
The murderer wanted to pull me into a maze, get me drunk with fear. But I had nothing to lose, and had been drunk already for a week.
Yy, no. Także wbiliśmy się do mieszkania, do Sary. Tutaj jest no, no naprawdę bardzo wysokiej jakości te tekstury. Tutaj może YouTube wiadomo, że to zakłamuje, ale, ale mówię, zagrajcie w to. Gra jest w cyfrowej dystrybucji tylko dostępna, no nie ma jej w pudełku. Ja ją kupiłem na promocji.
What is this place?
Normalna cena to jest dwadzieścia funtów, tutaj w Anglii było. Ja ją kupiłem na przecenie za, za dziesięć funtów, czyli w Polsce też jakieś, jak po-, poczekacie, to pewnie by, będzie, ona była już często na, na promocjach, czyli za, za pięćdziesiąt złotych to naprawdę warto. Także trochę taki oj, klimat takiego thrillera, właśnie detektywistycznego horroru.
O, już nie mamy tabletek swoich. Czyli on ma też, wiadomo, jak to, jak to w takich klimatach detektyw zmaga się z problemem jakimś, ma jakieś wizje z przeszłości. E, tutaj nie chcę spoilować, musicie naprawdę sami zagrać, bo fabuła jest bardzo, bardzo fajna. Jakaś sztuczna ręka. Jakieś manekiny, coś tutaj ktoś kogoś podglądał. Dobra, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi ogólnie. No tu nie ma, nie ma tutaj walki, chyba że jakieś quick time eventy się pojawią. Tu jest jakieś zejście, ale Sara jest napisane. Tak. Na manekinie. No i te wszystkie, widzicie, te takie efekty naprawdę bardzo, bardzo dobrze to Live. No już co prawda z tamtego roku, tak? dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale naprawdę, no mówię, wygląda i, i to, i to bardzo dobrze też, że to, że to, że to polska gra, no polski game dev naprawdę bardzo mocny w Europie, na świecie. Teraz przecież już wychodzi za chwilę kolejna polska gra, czyli Dying Light The Beast od Techlandu. No tutaj manekiny, naprawdę robi się trochę creepy. Jakieś światła, jakieś...
What the hell?
Wow, wow, wow. A, to jednak mamy broń jakąś, no tak.
You thought I'd be an easy target?
O, to nawet nie wiedziałem, że to będzie... O, no to nieźle.
Police, don't shoot! Put the gun down, now!
Right. Then we live happily ever after.
What do you really want?
For you to realize you're making a huge mistake.
What have you done to her? Talk!
Drop your weapon and get out! I'm counting to three. One!
Let's settle this one-on-one!
Tam były jakieś opcje dialogowe.
O, nie wiem, czy ja za późno strzeliłem, czy, czy tak miało być.
James, James, can you hear me?
Albo to jest w jego głowie po prostu, jemu się też może to zdawać, nie? Bo widzicie,
Fuck.
Okay, okay.
o, to jedno.
Cool it now. It's me, Sarah. We're good, we're good. Just relax.
Oni tylko znali się przez, jakby przez telefon, ale się nigdy nie widzieli.
Sarah, you look like shit.
On myślał, że to jest jakaś super laska.
Yeah, back at ya. You're goddamn lucky I missed. I thought some junkie broke into my house.
No. Czyli jednak on słyszał te głosy. Ona jest jeszcze na wózku inwalidzkim. Tym bardziej jest to
I'm almost finished stitching you up.
Could you almost finish faster?
Lucky Stocks, papierosy zamiast Lucky Strikes, nie? <laughs>
How'd you find me?
You know I'm a detective, right?
I didn't think anyone would bother trying to find me.
Ow, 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 ow.
Stay still. Why did you come here?
When we lost contact, I thought he got you.
So that's why you busted in here like a psycho on a hunch?
A little more than a hunch.
Meaning?
I have some questions, too. One, actually. You should be in your first shell. The comfortable and efficient one. What the hell have you gotten yourself into?
Mhm.
And you're smoking, too. Someone's fallen into bad company here.
Jedyne te postacie, może no ta mimika, też mówimy tutaj o grafice, o, bo te wszystkie tła, to wszystko na, naprawdę yy,
This body must have been through half a century of addiction. It'll drop dead before I get used to it.
You're in your thirties, right?
bardzo dobrze, ale wygląda, ale,
twenty-nine.
<sighs> My bad.
ale te twarze i ta mimika mogłyby być lepsze, nie?
My family thinks I'm away. I got the best synthesizer, remote work equipment. I didn't have to explain myself to anyone. And then fucking James Kara had to waltz in here and ruin everything.
I'm good at that. So what have you gotten yourself into?
It's a long story and complicated.
Good thing I'm a professional at complicated stories. Talk.
<sighs> I didn't want to, but I had no choice. I... <sighs> I did something sketchy, but otherwise...
Just spill it already.
Fine. You want it? Here it is.
I rented my body on the black market.
Mhm.
You, the body department liaison?
Oh, look who's holier than fuck.
Hmm. Stare Muzeum, Wyspa Wolności Manhattan. No dobra, także myślę, że na tym, na tym zakończymy, bo tutaj będzie na pewno dużo rozmów, także jeszcze się tutaj rozejrzyjmy. Widzicie jakieś takie fajne komputerki, jak maszyna do pisania, to wszystko jest naprawdę bardzo fajnie, graficznie, designersko zrobione. Monitory, ten styl jest naprawdę super. Yy, także to jest ta właśnie ta, to jej mieszkanie. Będzie pewnie dużo jeszcze rozmów, także zachęcam do, do kupna, do zagrania. Yy, o, tutaj widzimy jeszcze jakieś sprzęty, jakieś tablice i tak dalej, także o, tutaj będzie rozmowa pewnie konkretna. Dużo, dużo jest tu rozmów, ale naprawdę bardzo fajnie się to słucha, ogląda. Normalnie tak jakbyśmy uczestniczyli w jakimś filmie czy serialu w tym stylu. Także dobra, dziękuję za uwagę. To by było na tyle. To było Nobody Wants, Wants to Die, polska gra od Critical Hit Games. Także zachęcam do kupna, do sprawdzenia, do zagrania. Nie jest długa, można ją skończyć w jakieś, nie wiem, pięć godzin powiedzmy. Także kilka śledztw, kilka, no walking sim, przedstawiciel walking sima, który wygląda bardzo dobrze. Także to był gameplay z PlayStation pięć Pro, z Nobody Wants to Die. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.